Postanowiłem zrzucić zbędne kilogramy. Smaczne dopasowanie. Był bardzo wygodny, mogłem dopasować potrawy, które mi odpowiadały. Ewentualnie, jeśli miałem ochotę zmienić coś, jest bardzo dużo propozycji do wymiany. Lista zakupowa, którą można sobie przygotować, bardzo fajnie pomaga w robieniu zakupów na cały tydzień. Były bardzo urozmaicone. Często ludzie pytają mi się, czego nie jesz, więc ja odpowiadam, jem wszystko, więc to jest najciekawsze. Jest to o tyle fajnie, że każdą potrawę, jeśli akurat w tym dniu nie mam na to ochoty, czy brakuje danych produktów, w każdym momencie mogę to wymienić na taki, który mi bardziej pasuje, czy do którego mam produkty. Także wszystkie dania są fajnie urozmaicone. Często dodawane coś nowego, czego jeszcze się nie jadło. Nie może się to nudzić. Bardzo. No jak na razie 21 kg ponad 9 miesięcy. Przede wszystkim czuję się lżej, mam więcej energii, dobre samopoczucie. Bardzo pozytywnie, wszyscy się bardzo cieszą, że to się udało. Mówią, że wyszło mi to na korzyść. No oczywiście, że tak, staram się to robić, bo jest to naprawdę bardzo dobry sposób na zrzucenie kilogramów.